Tropical Dreams. Świat pełen egzotyki. To opowieść o miejscu, gdzie natura zachwyca bogactwem kształtów i kolorów. Tam, gdzie liście palm i monstery tworzą zielone zasłony, a kwiaty hibiskusa i plumerii rozkwitają w pełnym słońcu. To świat flamingów, tukanów i barwnych motyli, gdzie każdy szczegół tętni życiem. W głębinach rozgwiazdy, koniki morskie, meduzy i koralowce malują podwodny krajobraz niczym bajkę. Tropikalna sceneria pełna kontrastów i harmonii, gdzie każdy motyw przyciąga spojrzenie i budzi wyobraźnię. Tropical Dreams to kolekcja dla tych, którzy kochają naturę w jej najbardziej egzotycznej odsłonie. A każda praca wykonana z jej pomocą opowiada własną historię, jedyną w swoim rodzaju. Zobacz, jak różnorodne cuda możesz stworzyć z tymi wzorami pełnymi życia i koloru.